Wyspa Jamajka, karaibski klejnot o powierzchni nieco ponad 10 990 km2, jawi się jako kraj intensywnych kontrastów, ziemia ukształtowana przez odporność, niepowtarzalny rytm reggae i kulturę ekspresji ciała tak żywą, że zawładnęła wyobraźnią świata. Poza pocztówkowym wizerunkiem z białymi piaszczystymi plażami i turkusowymi wodami, życie na Jamajce to złożona mieszanka duchowego zapału, walk ekonomicznych oraz tożsamości atletycznej i estetycznej, która uplasowała ją jako wyspę idealnych ciał, która uwodzi, a czasem dezorientuje globalnych turystów. Daj lajka, zasubskrybuj i udostępnij. Zaczynajmy! Z populacją przekraczającą 2 miliony 900 tysięcy mieszkańców, Jamajka jest trzecią co do wielkości anglojęzyczną wyspą na Karaibach. Jej historia to brutalna opowieść o kolonizacji, niewolnictwie i oporze. Najpierw została skolonizowana przez Hiszpanów, a następnie od 1655 roku przez Brytyjczyków. Afrykańskie niewolnictwo na plantacjach cukru nie tylko ukształtowało demografię wyspy, ale także stworzyło kulturę odporności i zaciekłego indywidualizmu, która nadal definiuje naród. Niepodległość, osiągnięta w 1962 roku, była początkiem drogi do kulturowego i politycznego samostanowienia. Reputacja Jamajki jako wyspy idealnych ciał opiera się na dwóch fundamentalnych filarach: sporcie i kulturze tańca, obu zakorzenionych w afrykańskim dziedzictwie i historycznej potrzebie fizycznej wytrzymałości. Dominacja na bieżni, mekka prędkości. Najbardziej rozpoznawalnym i wymiernym fenomenem jamajskiej doskonałości fizycznej jest jej absolutna dominacja w światowych biegach sprinterskich. Jamajka, z niespełna 3 milionami mieszkańców, wydała na świat najszybszych sprinterów w historii, w tym Usaina Bolta, najszybszego człowieka na planecie. 1. Czynnik genetyczny. Chociaż nauka wciąż debatuje nad dokładnymi przyczynami, jedna teoria sugeruje, że endogamia w populacji, której przodkowie zostali sprowadzeni z Afryki Zachodniej, mogła skoncentrować pewne geny sprzyjające wybuchowości mięśni i szybkiej konwersji energii, włókna szybko kurczliwe. Badania koncentrują się na genach takich jak ACTN3, który jest powiązany z wydajnością sportową. 2. Czynnik kulturowy i żywieniowy. Tradycyjna dieta, bogata w pochrzyn, bulwa o wysokiej zawartości złożonych węglowodanów. Słodkie ziemniaki i wczesne spożycie białka może przyczyniać się do optymalnego rozwoju fizycznego. Co ważniejsze, jest kultura biegania. Dla wielu młodych Jamajczyków lekkoatletyka jest jedyną realną drogą ucieczki od ubóstwa i bezpośrednią ścieżką do edukacji uniwersyteckiej, często w Stanach Zjednoczonych lub Wielkiej Brytanii, i globalnej sławy. Ta motywacja oraz wysoce konkurencyjny system treningowy na poziomie szkolnym i klubowym są kluczowe. 3. Szkoła sprintu. System lekkoatletyki szkolnej jest niezrównany. Penn Relays i międzyszkolne mistrzostwa, Champs, to prestiżowe, niemal święte wydarzenia, które cieszą się większym zainteresowaniem niż wiele profesjonalnych wydarzeń sportowych w innych krajach. To środowisko ciągłej rywalizacji i presja bycia najlepszym w młodym wieku kształtują dyscyplinę i mentalność niezbędne do globalnego sukcesu.
Kultura tańca. Ciało jako publiczna ekspresja. Inna manifestacja idealnego ciała znajduje się w tańcu, aktywności społecznej, która jest czymś więcej niż rozrywką. Jest formą komunikacji, statusu i oporu kulturowego. 1. Dancehall i ghetto. Dancehall, gatunek muzyczny i taneczny, który wyewoluował z reggae, jest rdzeniem jamajskiej kultury ciała. Imprezy, sessions lub link-ups nie służą tylko do słuchania muzyki. To konkursy tańca i pokazy mody, gdzie umiejętności, energia i sprawność fizyczna są oceniane przez rówieśników. Dancehall wymaga dużej wytrzymałości i elastyczności, z ruchami akrobatycznymi, kolanami i biodrami, które wymagają zwinnego i umięśnionego ciała. 2. Estetyka umięśnionego ciała. Kultura dancehall promowała estetykę silnego, twardego i umięśnionego ciała zarówno dla mężczyzn, jak i kobiet. Jest to wzmacniane poprzez muzykę i teledyski, gdzie nieskrępowana ekspresja ciała jest normą. Ciało nie jest czymś, co należy ukrywać, ale narzędziem ekspresji artystycznej i społecznej, spuścizną wolności słowa, którą afrykańscy niewolnicy utrzymywali poprzez bęben i ruch. 3. Seks i turystyczne uwodzenie. Ta cielesna bujność jest bez wątpienia kluczowym czynnikiem w turystycznym uwodzeniu wyspy. Turysta szuka wyidealizowanego karaibskiego doświadczenia, a kultura dancehall i wizerunek szybkich i nienagannych sportowców wpisują się w ideał witalności, wolności i zmysłowości. Jednak to uwodzenie jest często komercjalizowane i eksploatowane poprzez turystykę seksualną. Cień, który unosi się nad obszarami wybrzeża i z którym rząd walczy o kontrolę i demontaż, ponieważ zniekształca prawdziwe bogactwo kulturowe na rzecz prostej wymiany handlowej. Dusza narodu, reggae, Rastafari i opór. Aby zrozumieć życie na Jamajce, trzeba wyjść poza plażę i bieżnię, aby zanurzyć się w filozofii, która ją podtrzymuje. 1. Religia Rastafari. Choć jest mniejszością religijną, wpływ ruchu Rastafari na kulturę jamajską jest ogromny. Rastafari to nie tylko wiara, to ideologia oporu przeciwko uciskowi, Babylon. Celebracja tożsamości afrykańskiej i filozofia naturalnego życia. Dieta Ital, forma wegetarianizmu lub weganizmu, która odrzuca przetworzoną żywność i mięso, oraz sakramentalne użycie ganji, marihuany, jako środka do medytacji, reasoning, są centralne. Ta filozofia promuje holistyczny i naturalny styl życia, który idealnie pasuje do kultu zdrowia i ciała. 2. Reggae jako wiadomości. Reggae i jego ewolucja w dancehall i ska jest ścieżką dźwiękową życia. Jest nośnikiem krytyki społecznej, edukacji politycznej i opowiadania historii. Artyści tacy jak Bob Marley, pierwszy globalny superbohater Jamajki, wykorzystali swoją muzykę do niesienia przesłań pokoju, jedności i emancypacji na cały świat. Reggae jest sposobem, w jaki Jamajczyk przetwarza historię i artykułuje swoje nadzieje i jest najbardziej autentycznym głosem narodu. Daj lajka, zasubskrybuj i udostępnij. Wyzwania codziennego życia. Ciemność ekonomiczna. Życie na Jamajce to ciągła walka z nierównością ekonomiczną i przemocą miejską. Kraj, sklasyfikowany jako o średnio wysokim dochodzie, ma bardzo wysoki dług publiczny i wzrost gospodarczy, który często nie wystarcza do zmniejszenia ubóstwa. 1.
Zależność od turystyki. Turystyka jest głównym źródłem dochodów kraju, zatrudniając setki tysięcy ludzi, bezpośrednio i pośrednio, i wnosząc miliardy dolarów do gospodarki rocznie. Jednak ta zależność sprawia, że gospodarka jest niezwykle wrażliwa na wstrząsy zewnętrzne, takie jak huragany, globalne kryzysy gospodarcze i pandemie, co prowadzi do szczytów bezrobocia i niestabilności społecznej. 2. Przemoc i ubóstwo. Jamajka historycznie borykała się z wysokimi wskaźnikami przestępstw z użyciem przemocy, zwłaszcza zabójstw, skoncentrowanych głównie w miejskich gettach Kingston i Montego Bay. Ta przemoc jest podsycana przez ubóstwo, bezrobocie wśród młodzieży i wpływ gangów przestępczych, gangs, które często kontrolują terytoria w nieformalnych osiedlach. Życie w tych dzielnicach, yards, jest trudną i niebezpieczną rzeczywistością, bardzo odległą od wizerunków kurortów turystycznych. 3. Polityka klanowa. Jamajska polityka, choć demokratyczna, była historycznie naznaczona przemocą polityczną i tworzeniem garnizonów, dzielnic kontrolowanych przez partię polityczną i jej dona lub lidera gangu, gdzie lojalność wobec partii jest kwestią przetrwania. Chociaż sytuacja się poprawiła, spuścizna tej polityczno-kryminalnej struktury nadal wpływa na zarządzanie, edukacja i innowacje kulturowe. Pomimo wyzwań ekonomicznych, Jamajka priorytetowo traktuje edukację i sprzyja kulturze kreatywnych innowacji. 1. Edukacja i mobilność społeczna. Edukacja jest wysoko ceniona jako motor mobilności społecznej. System szkół średnich, high schools, jest rygorystycznie konkurencyjny, a dostęp do najlepszych instytucji, takich jak Kingston College lub Wolmer's Boys School, jest paszportem do sukcesu. Uniwersytet Indii Zachodnich, UWI, jest regionalnym centrum doskonałości. Sukces Jamajki w sporcie, muzyce i sztuce jest bezpośrednim odzwierciedleniem jej zaangażowania w edukację i kultywowanie talentów. 2. Przemysł kreatywny. Jamajka eksportuje swoją muzykę, styl i modę na cały świat. Przemysł kreatywny jest niedocenianą siłą kulturową i ekonomiczną. Od mody inspirowanej dancehallem i fryzur z dreadami, symbolicznych dla ruchu Rastafari, po kinematografię The Harder They Come i literaturę, taką jak laureat Bookera, Marlon James, wyspa wykazała nieproporcjonalną zdolność do generowania globalnych trendów kulturowych. Ta kreatywność jest mechanizmem przetrwania ekonomicznego w kraju o niewielkich zasobach naturalnych poza boksyty, jej główny produkt eksportowy poza turystyką. Karaibska strona Raj All Inclusive. Życie turysty na Jamajce jest radykalnie inne niż życie mieszkańca. Turystyczne uwodzenie opiera się na starannie skonstruowanym doświadczeniu izolacji i przyjemności. 1. Resorty All Inclusive. Większość turystów zatrzymuje się w resortach All Inclusive, skoncentrowanych na północnym wybrzeżu Montego Bay, Negril, Ocho Rios. Kompleksy te, często własność międzynarodowych sieci hotelowych, funkcjonują jako enklawy izolowane od reszty kraju. Turysta cieszy się wyidealizowanym wizerunkiem, idealne plaże, obfite jedzenie i stała rozrywka, nie musząc stawiać czoła trudnym realiom ekonomicznym i społecznym sąsiednich społeczności. Ta turystyczna bańka jest dla wielu Jamajczyków źródłem urazy, ponieważ pieniądze z turystyki często nie są skutecznie filtrowane do lokalnych społeczności. 2. Obowiązkowa gościnność. Jamajczycy są znani na całym świecie ze swojej gościnności. No problem, mon. Ta serdeczność jest częściowo autentyczna, ale jest też ekonomiczną koniecznością. Napiwki i prace w sektorze turystycznym są kluczowe, co zmusza wielu pracowników do utrzymywania fasady wiecznej radości i uległości, która może być wyczerpująca i odczłowieczająca. Turysta jest uwodzony wizerunkiem beztroskiego raju, ignorując ciężką pracę i złożone życie emocjonalne, które kryje się za uśmiechem pracownika hotelarstwa. 3. Ganja i turysta. Kultura Rastafari i sakramentalne użycie marihuany stworzyły wizerunek Jamajki jako raju gandzi. Chociaż rząd zdekryminalizował posiadanie małych ilości do użytku osobistego i zezwolił na jej użycie do celów medycznych i sakramentalnych w roku 2015, narkotyk pozostaje nielegalny do otwartego rekreacyjnego użytku turystów. Ta niejednoznaczność prawna tworzy niszę nieformalnego, a często niebezpiecznego handlu dla odwiedzających, którzy szukają stereotypowego doświadczenia. Diaspora i globalny wpływ. Diaspora jamajska jest wyjątkowo duża i wpływowa politycznie, z dużymi społecznościami w Stanach Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Kanadzie. 1. Pieniądze z przekazów. Pieniądze wysyłane do domu przez diasporę są fundamentalnym filarem gospodarki jamajskiej, często przewyższając dochody z turystyki i boksytów. Przekazy finansują budowę domów, edukację, a w wielu przypadkach zakładanie małych firm. Te pieniądze utrzymują na powierzchni tysiące rodzin, które nie są bezpośrednio związane z sektorem turystycznym. 2. Tożsamość transnarodowa. Diaspora utrzymuje bardzo silne więzi kulturowe i emocjonalne z wyspą Yard. Jamajczycy drugiego i trzeciego pokolenia za granicą są często główną siłą napędową globalnego rozprzestrzeniania się muzyki, dancehall i reggae, mody i slangu, patois lub jamajski kreolski, zapewniając, że wpływ kulturowy wyspy pozostaje nieproporcjonalny do jej rozmiaru geograficznego. Patois, choć często uważany za dialekt, jest żywym i ekspresyjnym językiem, który jest narzędziem tożsamości i oporu. Daj lajka, zasubskrybuj i udostępnij. Do następnego razu.